Dzień dobry. Witamy. Z tej strony Patrycja Piątek i
Wioletta Makowska.
spotykamy się dzisiaj, bo Wiolka wróciła z symfonii. I chciałybyśmy porozmawiać o tym, co to... <laughs> Na pewno większość z nas to słowo już słyszała. Niektórzy doświadczyli, bo byli na sesji. Niektórzy mogą ubrać to w słowa, inni nie. Ale Wiolka potrafi ubrać to w słowa. <laughs> Dlatego rozmawiamy dzisiaj o tym, jaki jest dar symfonii dla nas. Co dzięki symfonii się dzieje, jak to się dzieje, po co to się dzieje i kto to może?
Dużo pytań naraz, dobra.
<laughs>
Symfonia możliwości to dla mnie to jest przede wszystkim, no właśnie tak jak symfonia, nie? W orkiestrze, że po prostu pewne rzeczy, molekuły, zjawiska, wszechświat, nie wiem, to fizyczne, niefizyczne, zaczyna się układać, harmonizować i tworzy po prostu coś takiego nowego zupełnie. Tworzy zupełnie inną przestrzeń, zupełnie inną jakość. Często przed sesjami zadaje się pytanie, nie? Gdybyś mogła uzyskać wszystko po tej sesji, to co byś wybrała? I tam jest wtedy to takie hasło, tak jakby kierunek, czyli nie wiem, tytuł utworu, tak, do którego później dostrajamy się wspólnie. Znaczy osoba, która wykonuje ten zabieg, synchronizuje się z tą osobą, która leży, właściwie ze wszystkimi jej ciałami, nie tylko fizycznym, nie? Czyli tak naprawdę ta symfonia, znaczy ten zabieg przebiega na tylu poziomach, które są kompletnie poza tą rzeczywistością. Znaczy zawierają ją też, nie? Ale są takie w takim rozszerzeniu i czasu, i przestrzeni, jakby wszystko naraz.
No właśnie, bo jakby z tą rzeczywistością, co to ma wspólnego z tą rzeczywistością, taka symfonia? Ja bo tak jakby możemy robić różne takie rzeczy pseudo, a możemy robić coś, co ma przełożenie na tę rzeczywistość. I w zasadzie powiedziałabym, że większość z nas właśnie coś takiego interesuje, to znaczy, jakie to ma przełożenie na tę rzeczywistość. Na co?
Znaczy tak powiedziałaś, że możemy robić tam różne czary mary, nie?
No właśnie, mniejsze lub większe.
<clears throat> Tutaj
Wiele osób robi takie coś, nie? Ale chodzi o to, żeby, jak to Dain kiedyś powiedział, nie mojtać bezsensownie energią.
Właśnie.
<laughs> Tylko żebyśmy uzyskali coś. Może nie do końca sprecyzowane, no, można takie niesprecyzowane, ale jednakowoż cenne z jakiegoś względu. I w jaki sposób się przekłada sesja symfonii na tę rzeczywistość?
Co to jest tak, że tak naprawdę ma dużo wspólnego z tą rzeczywistością, bo wyjściową jest ta rzeczywistość, tak? Się spotykamy tutaj dwa fizyczne ciała, tam taram, tam ktoś ma jakiś pomysł i może sobie powiedzieć, że tak naprawdę to by chciał, nie wiem, super nowy samochód albo dom. Też może, nie? Nie musi mieć tam, ja bym tam chciał zmienić świat. I no, może mieć proste jakieś zupełnie.
Ten świat zazwyczaj chcemy zmienić najbardziej.
Tak. I jakieś zupełnie naprawdę proste, praktyczne rzeczy, o które można poprosić jakby, nie? Czyli ten tytuł utworu, że tak powiem, nadać w ten sposób. I później zaczynamy jakby rozszerzać tą rzeczywistość. My nie wychodzimy zupełnie poza nią, zaczynamy rozszerzać tą rzeczywistość i pracujemy też na niej. Nie jakby zupełnie obok, nie? I łączymy to, co jest tu i teraz, czyli ta wyjściowa, ten stan, w którym jest dana osoba. I czasami można poczuć na przykład, że ta osoba jest jakaś taka, <clears throat> ja bym to nazwała gęsta energetycznie, czy gdzieś w ciele. I zaczynamy to rozszerzać, rozciągać, właśnie tak jak się to robi z muzyką, albo jak to robi dyrygent, nie? Tak po prostu tak dotyka się różnych molekuł i zmienia się tą przestrzeń, jakby się ją rozszerza, ale nie w oddzieleniu od niej samej, nie w oddzieleniu od ciała. I to bywa różnie, bo czasami są odczucia fizyczne, dosłownie się czuje w ciele, gdzie tam coś się poruszy, nie wiem, ktoś tam skoczy na przykład na chwilę, tak?
<laughs>
Albo się zacznie śmiać, albo płakać, albo cokolwiek. Może być tak, że się nie dzieje nic takiego, ale te odczucia jakby, samopoczucie po sesji jest zupełnie inne, nie? Jest coś takiego, że się coś pojawia nowego, czego nie było wcześniej. Z reguły jest to coś takiego jak poczucie przestrzeni, jak poczucie możliwości. Jak na przykład ja mam takie coś często, że czuję tak, jakbym miała więcej przestrzeni na siebie, tak jak ja bym się tak, nie mogłam <clears throat> wziąć głębszy oddech i zaczynam postrzegać zupełnie inaczej. Nie ogranicza mnie tak ten świat wtedy. On dalej jest i dalej mogę sobie go tam modulować, tak jak, nie wiem, obraz mogę sobie przemalowywać i robić różne rzeczy. Właśnie z takim poczuciem, że mogę, <laughs> to mi daje, nie, że mogę, że tak naprawdę jak dotykam tam te różne cząsteczki i sobie je przemieszczam i one po prostu tworzą jakby zupełnie inny obraz.
I on się przejawia w takim normalnym życiu. Znaczy, dla mnie to jest takie, że ja po prostu czuję się dużo mniej ograniczona tym, co jest tutaj w tej rzeczywistości, nie?
Mhm.
To jest takie rozszerzenie przede wszystkim.
No dobrze, a jak ktoś się nie zna na muzyce? <laughs>
Jak ktoś się nie zna na muzyce, a nie na malowaniu obrazu.
Na malowaniu obrazu. Zajęcia artystyczne w szkole, ktoś zrobił pracę za niego.
Okej, a z gotowaniem?
Z gotowaniem. No też nie ma talentu. No, no nijak, no. To co wtedy? Nada się?
No pewnie, że się nada. Znaczy to jest tak, że tak naprawdę każdy zabieg jest kompletnie inny, nie? I jedyne, co wystarczy, to nie oceniać siebie. Bo jak zadajesz to pytanie, to na początku to się wydaje tak, ale co, ja mam tak stanąć i co, machać tak rękoma? Nie? Tak, ue. Nie, po prostu wchodzę i jestem obecna. Właściwie to moja obecność to robi, nie?
Mhm.
Że ja jestem obecna w świecie, w przestrzeni, w rzeczywistości tej osoby, której wykonuję zabieg.
Mhm. No ale
I pozwalam
dajmy na to głucha wiolonczelistka.
na to.
Co ona może zagrać?
Może. Wszystko może zagrać. Przecież dźwięki odczuwasz również ciałem. Bardzo wiele głuchych ludzi gra na instrumentach. To jest tylko punkt widzenia.
<laughs> Zdecydowanie więcej nie gra.
<laughs> Ale może grać, bo to jest coś takiego, tak samo jak z niewidomymi, którzy potrafią chodzić, dotykać różne rzeczy, nie wiem, szyć nawet. To jest tylko kwestia odpuszczenia sobie tego punktu widzenia, że to mogę robić tylko i wyłącznie w taki sposób, nie?
Mhm. No. Mhm.
To jest to, co jest jakby wymagane, żeby tak naprawdę zacząć korzystać z symfonii. <laughs> Że po prostu, że to nie musi być żadne. <clears throat> Nie?
Mhm.
Że ja tylko jestem i tak jakby jestem obecna. Jestem obecna i nie wiem, nagle przychodzi, spoglądam się tam na jakąś część ciała na przykład i ona mnie tam i idę za tym, nie? Idę za tym zawołaniem, obojętnie co to jest, nie? Mogę coś dotknąć dłonią, zaczepić i czuję, że tam coś, no coś tam jest i sobie tam coś z tym robię, to co przychodzi, to w ogóle nie przychodzi przez głowę, nie?
Mhm.
To naprawdę w dużym stopniu opiera się na zaufaniu, ale widać. Widać ten efekt. To na początku dużo ludzi ma takie pomysły, to co ja mam robić, jak ja mam robić, że ja muszę tu stanąć i tam tu dotknąć, tutaj zamachać, ten człowiek w ogóle powinien mi tam latać na tym stole. Nie, nie musi, może. <clears throat> I jak zaczynasz sobie ufać i zaczynasz powoli, powoli takie ruchy wykonywać, po prostu to zaczyna się zmieniać. Jesteś w tym obecna. Nie?
Mhm.
Nie da się tego tak, że tak powiem, przerobić na głowę i powiedzieć, że okej, tu ścieg krzyżakowy, a tutaj jakiś tam.
<laughs> Nie można?
Nie.
A słuchaj, a pamiętasz, jak to było na energetycznej syntezie istnienia? Bo Dain często mówi, że to jest przygotowanie, że to jakby u niego się to nazywa energetyczna synteza istnienia, a potem jak my to robimy, to jest to symfonia i że to tylko jest inne nazewnictwo, ale tak de facto jakościowo czy modulacyjnie to jest jakby w ten sam deseń, tylko każdy z nas robi to inaczej, a że on jakby to wymyślił, to nazwał to swoje ciągle energetyczną syntezą istnienia, na znak tego, że to on to wykonuje, a cała reszta świata robi symfonię.
<chuckles>
Dobra, ale są do tego klasy, nie? Byłaś teraz na symfonii, a jakiś czas temu byłaś na energetycznej syntezie istnienia.
Tak.
I czy mogłabyś coś powiedzieć na temat tego też sensu uczestniczenia w takiej klasie? Bo z tego, co pamiętam, miałaś takie przekonanie, jadąc tam wtedy, że już będziemy robić takie sesje, nie?
Tak, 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 tak. Ja się nie mogłam doczekać tego.
Tak, tak. Nie? Ale potem się okazało, że jednakowoż tam jeszcze nie, ponieważ niezbędny jest ten etap przygotowania. A co tam się stało na energetycznej syntezie?
Tam przede wszystkim jest właśnie to przygotowanie do tego, żebyśmy mieli taką gotowość na tą obecność, nie?
Mhm.
Dain wykonuje często zabiegi ludziom. Jak ktoś akurat będzie największym wkładem, powiedzmy, dla grupy, to wybiera takie osoby i on pokazuje te zabiegi.
Mhm.
I będąc obecnym podczas tych zabiegów też to czujesz, nie? Bo to wszystko wpływa na wszystkich uczestników. To nie jest tak, że tylko tam trzeba konkretnie, ja muszę tam komuś zrobić albo ktoś musi mi zrobić. Jak ja jestem świadkiem, czyli jestem w tej przestrzeni, w której on to wykonuje, bo jest to naprawdę nieograniczone przestrzenie, nie?
Mhm.
To też się czuję na sobie. I to jest takie przygotowanie do tego, żeby zaufać tej energii, którą odczuwamy, zaufać tej przestrzeni, pozwolić sobie na bycie tym.
Mhm.
To jest takie rozpoznanie tego. I myślę, że to jest naprawdę potrzebne, że ta klasa jest wcześniej, bo ona przygotowuje cię też najpierw na odbiór, na rozpoznanie, na poczucie tej przestrzeni, tak? A później już zaczynasz się w niej poruszać właśnie na sopie już zaczynasz się poruszać po niej po prostu.
Mhm. A <laughs> tak, najbliższa klasa odbędzie się w 16-18 lipca w Budapeszcie.
Polecam tę klasę.
Będzie tłumaczona na polski, także zapraszamy.
Cudownie.
A jakbyś miała coś powiedzieć na temat odstępu między jednym a drugim? Czy warto mieć ten odstęp paru miesięcy, powiedzmy? Czy twoim zdaniem można by to było raz za razem zrobić?
Myślę, że to jest coś takiego, że to jest naprawdę kwestia indywidualna, nie?
Mhm.
Bo czasami ktoś potrzebuje, oczywiście na tej klasie jest bardzo dużo też innych narzędzi, tak? Także one muszą gdzieś tam się ułożyć i czasami mamy taką gotowość, że one się od razu układają i ta przestrzeń się pojawia i już mogę sobie następne, nie? A czasami jest tak, że po jakiejś klasie potrzebna jest kilka dni, tydzień, miesiąc, zależy dla kogo, żeby to się poukładało i tak zajęło swoje miejsce i żebyśmy przede wszystkim, mi się wydaje, że naprawdę najbardziej polega na tym, żeby zaufać, nie?
Chwila. Mhm. Mhm. Ale komu?
Sobie. <laughs> Sobie, wszechświatowi.
<laughs>
I żeby zaufać, że naprawdę nie muszę tego rozumieć. <laughs> To bywa trudne, że nie muszę tego rozumieć w ogóle.
Aha.
Że wystarczy, że po prostu jestem.
Dobrze, a teraz jeszcze powiedz, wróciłeś z Wiednia, gdzie była klasa symfonii. I jaką widzisz różnicę w sobie, w byciu sobą?
Ogromną. Mam coś takiego, że tak jak wcześniej pewne rzeczy z tej rzeczywistości, jakby ludzkiej, były dla mnie większe i istotne, a teraz jest ich coraz mniej tych, co są istotne i większe i wręcz zauważam, że tak naprawdę magia się dzieje, nie?
Mhm.
Że po prostu pewne rzeczy ciach, ciach, tutaj ja to zostawiam, bo wydaje mi się, że jest za dużo, coś tam i nagle no, a to się samo zrobiło, a to się <laughs> samo załatwiło, a to coś tam.
Magia.
Naprawdę, zupełnie inaczej, nie?
No. A podasz nam jakiś przykład?
Mogę powiedzieć szerzej, nie?
<laughs> Dobra.
No, teraz na przykład organizuję dzień otwarty Access Bars w Szczecinie, w tą najbliższą sobotę. I nie było łóżek, nie było czegoś tam, ulotki się nie udało wydrukować, w ogóle jakieś tam. I ja mówię, dobra, nie? Co tu jest możliwe, co tu jest możliwe? I tam nagle się ktoś odezwał, tu się ktoś odezwał, coś tam już po prostu temat jest prawie dopięty do końca, nie? Nagle tak. I nawet takie rzeczy, jak myślałam, że dobra, to teraz muszę wykombinować te koce, mówię, nie, nie, ja chcę mieć koce w takich bardziej kolorowych, pastelowych kolorach i sobie poszłam do pierwszego z brzegu sklepu i kupiłam właśnie dzisiaj.
Jak może być?
Tak o, nie? A wcześniej to bym miała zaraz, ale jak, ale po co, ale przecież, ale to kosztuje, ale nie wiem. Naprawdę to i jak jakby nawet z pieniędzmi też mam zupełnie <laughs> inaczej, nie?
Mhm.
Bo to nie chodzi o to, że one nagle tutaj, nie wiem, wypełniły mi cały dom, nie? Ale jakby nie mam w ogóle takiego tematu, one bardziej płyną, nie?
Mhm.
Że mogę je wydać, one przychodzą, jest taki No mogę to porównać do czegoś takiego, że generalnie jest dużo większa płynność, dużo więcej przestrzeni i łatwo. Łatwiej.
Mhm. Okej. Dobrze. To dziękuję bardzo za tych parę słów.
Proszę. Ja się już nie mogę doczekać, żeby po prostu teraz zacząć to wprowadzać. No i jeszcze mogę tylko dodać tyle, że tak naprawdę Symfonię Możliwości nie możemy robić nie tylko na ludziach.
Tak.
Możemy robić na, nie wiem, na klasach, na projektach swoich, na różnych rzeczach, nie?
Mhm.
To jest bardzo praktyczne i bardzo szerokie narzędzie.
No.
Naprawdę polecam, bardzo polecam.
Ciekawe, kogo to interesuje. <laughs> Pewnie nikogo.
No.
<laughs> Pewnie ci, co bali do teraz, nie są w ogóle zainteresowani.
Myślę, że są zainteresowani, na pewno jest takich coraz więcej.
Nie ma, nie ma. Nikt to się...
I to jest tak, że im więcej się odbywa tych klas, tym ta energia też jest bardziej dostępna dla kolejnych, którzy w to wchodzą.
<laughs> Mhm.
Jest łatwiej.
Jak może być jeszcze lepiej?
Dokładnie. Nawet na symfonii to było widać, bo też nawet Dane mówił, bo było tam nas bardzo dużo osób, które były pierwszy raz i on mówi, że normalnie wow, nie? Te osoby stoją i nagle zaczynają robić. Tam bardzo niewiele osób miało taki, żeby tak trochę tak powoli. Wszyscy tak jakby po prostu weszli od razu w tą wodę, więc za każdym razem jest łatwiej.
Mhm.
Naprawdę nie ma się co obawiać, że to będzie jakieś takie trudne i w ogóle nie dla mnie i nie wiem co. Warto. Warto.
Nie, nie warto. Nie wybierajcie tej klasy. <laughs> Dziękuję bardzo, Wiolka.
<laughs> Dzięki serdeczne.
I do zobaczenia następnym razem.
Tak jest. Do zobaczenia. Pa, pa.
Pa!